Witajcie, z tej strony Flower trzydzieści pięć i dzisiaj przedstawię wam kilka ciekawych błędów z gry Kangurek Kao Tajemnica Wulkanu. Zapraszam.
Przelecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok. Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka.
Jeżeli zginiemy w poziomie, w no-, menu głównym zamiast zapis gry pojawi się nowa gra.
Strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo. A teraz ziom, daję strzałkę w... Na radarze zobaczysz,
Naciskamy teraz Escape i nowa gra.
gdzie jest kolejna chmurka. Sterowanko czaisz? Strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo.
Jak widać,
A teraz
Zamontował w samolocie
kamera została zmieniona.
najlepsze ziom.
nowy silnik.
Daję strzałkę. Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka.
Kolejny trik polega na tak zwanej podwójnej śmierci.
Sterowanko czaisz?
Musimy poczekać, aż w prawym górnym rogu minie nam cały czas i jednocześnie uderzyć w jakiś przedmiot.
Strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo. A teraz najlepsze ziom.
W ten sposób, kiedy załadujemy poziom od nowa, nasz samolot stanie się w pełni niewidzialny.
Daję strzałkę w dół, a ten leci do góry. Daję strzałkę do góry. Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik.
Ciekawie to wygląda.
Mówię ci, to będzie czad. Gdzie jest kolejna chmurka?
Jak widać, samolot jest całkowicie niewidzialny.
Sterowanko czaisz? Strzałka daję strzałkę do góry, a ten opada.
Zamontował w samolocie nowy silnik. Mówię ci, to będzie czas.
Niezła jazda, ale się można.
W tym triku pokażę wam, jak dostać się do ogrodów życia bez przechodzenia sali treningowej. Ogrody życia są schowane właśnie za tą bramą. Teraz wykorzystujemy mały błąd programistów, dzięki któremu możemy wskoczyć na górę. Następnie udajemy się tutaj. Wykonujemy podwójny skok i przytrzymujemy strzałkę w prawo. Czasami może nam się nie udać.
Jeżeli dobrze wycelujecie, jesteście już w ogrodach życia. Kiedy wrócimy do wioski, Kao przejdzie przez bramę. Dosłownie. Aby udać się z powrotem, musimy ponownie skorzystać z triku. W ogrodach życia występuje kolejny błąd. Należy wskoczyć na to małe drzewko, a potem na tą skałę na górze. Istnieje w tym poziomie również szybszy sposób na jego przejście. Nie musimy przechodzić całego poziomu, wystarczy, że dostaniemy się tutaj na sam koniec. Teraz przeciągamy tą skrzynkę w lewo. Wskakujemy tutaj, wskakujemy na lewą stronę tych kłód i musimy tak skoczyć, aby Kao mógł zahaczyć w powietrzu. W ten sposób możemy przeskoczyć na drugą stronę. Teraz pozostaje nam tylko ułożyć układankę i zdobyć pierwszy artefakt. Gratulacje, zdobyliście pierwszy artefakt. Oczywiście, aby go odblokować, będziecie i tak musieli zdobyć wszystkie dwieście duszków, co jednak oznacza, że cały poziom trzeba będzie przejść. Mimo to możemy wykorzystać ten trik, aby zdobyć artefakt wcześniej.
Nie ja jestem autorem tego triku, a polega on na wskoczeniu na skałę tutaj po prawej, a następnie przeskoczenie tam na lewą stronę. Wygląda na to, że do tego będziemy potrzebowali paralotni. Mam teraz paralotnię. Jak widać, trik działa. Możemy skakać po tych skałach na górze. O, o, tak przy okazji. Część skały znika, kiedy obrócimy w odpowiedni sposób kamerę. No to co, próbujemy jeszcze raz. Oczywiście cały trik jest bezcelowy, ponieważ nic tutaj nie znajdziemy. I mamy tu jeszcze taką dynię. Kolejny trik, który kiedyś sam odkryłem, polega na wskoczeniu na domek gadżeta. Jest kilka sposobów, jak to zrobić, a ja pokażę jeden, z którego ja często korzystam. Należy skoczyć na ten oto pieniek, a następnie skoczyć tutaj. Drugim sposobem jest natomiast wskoczenie na, ten, na tą skałę. Oj. No, jesteśmy. Przyznam jednak, że ten poprzedni trik, który ja używałem, jest o wiele łatwiejszy. Następnym trikiem w wiosce pelikanów będzie dostanie się na wichrowe wzgórze bez spadochronu. Jak pewnie sami wiecie, jest to w praktyce niemożliwe.
Ale jest na to inny sposób. Jak widać, nie mam spadochronu. Musimy dostać się na tą oto, na to oto drzewko. Teraz wskakujemy na tutaj małą półkę skalną, a następnie na górę. Przechodzimy na samo lewo, omijamy palmę i kierujemy się w prawo. Możemy teraz dojść do drogi, a Kao automatycznie na nią wejdzie. Kolejnym trikiem, który chcę wam pokazać, jest to, że jeżeli pojawi się taka animacja, kiedy Kao idzie, możemy trzymać klawisz Alt, używany jako celowanie, a wtedy Kao się zatrzyma. Jesteśmy w wichrowym wzgórzu bez spadochronu. Niestety zebranie drugiego artefaktu z gry nie będzie możliwe, gdyż spadochron jest tutaj wymagany, aby go zdobyć. I nie ma żadnego sposobu, aby zdobyć go bez jego posiadania. Jak już wspominałem, poziomu tego nie da się ukończyć bez paralotni. Istnieje sposób, aby dostać się na te chmurki bez jej użycia. Należy wskoczyć tutaj na to drzewko, a następnie tutaj w prawo. Kao zawiśnie nieco w powietrzu, a potem będziemy mogli wyskoczyć jeszcze raz. Teraz dostajemy się na tą półkę i przeskakujemy na roślinę. Dochodzimy na sam koniec i już jesteśmy obok chmury. Dodatkowo jestem tu, aby wytłumaczyć, dlaczego nie możemy przejść poziomu bez paralotni. O ile uda wam się doskoczyć na tą roślinkę i przejść na chmurki, o tyle następny moment jest zupełnie niemożliwy bez paralotni. Chodzi o to miejsce. Jak widzicie, jest tutaj taki wir i w żaden sposób nie uda wam się przeskoczyć na tą chmurkę, która jest dalej. Możecie spróbować dostać się na tą roślinkę, ale to wszystko, na co, co wam się uda zrobić. Mi jeszcze nie udało się doskoczyć z tej roślinki na chmurkę, ale nawet jeżeli wam się to uda, to mam tej chmurki, tak? I nie wskoczę w żaden inny sposób na samą górę.
Mamy tutaj windę, którą docieramy do tej części poziomu i jeżeli zeskoczymy nieco niżej, znajdziemy ten magiczny przycisk Kangurka Kao dwójki. Możemy sugerować, że służył on do uruchomienia tej windy. Jest on w pełni funkcjonalny, a tak naprawdę z windą nic się nie dzieje. Prawdopodobnie twórcy gry chcieli wykorzystać jeszcze ten przycisk w trójce, a jednak się rozmyślili i winda jest automatyczna. Jak widać tutaj, winda jest w pełni automatyczna. Również nie jestem autorem tego triku, a polega on na zwykłym wskoczeniu na tą roślinę, dzięki czemu możecie dostać się tutaj. No. Kolejny trik znajdziemy w tym miejscu. Musimy wskoczyć tutaj. Pojawimy się na półce skalnej. I jeszcze powiem, że ja nie jestem autorem tego triku. No i spadłem.
O, przed chwilą odkryłem bardzo ciekawy trik. Jeżeli przejdziemy poziom i staniemy w tym miejscu, Kao wpadnie w kolumnę. No i musimy teraz poziom zresetować, bo innej opcji nie ma. Tym razem docieramy na wyspę wodospadów. Te triki również nie są mojego autorstwa. Jeden polega na wskoczeniu tutaj. Musimy znaleźć tu skałę. O, już ją znalazłem. Teraz znajdujemy taką małą wysepkę. Musimy uważać na tą część wyspy, ponieważ można z niej spaść. Lecz po prostu przeskoczyć i uruchomić spadochron. I docieramy do takiej dziwnej plaży. Oraz mamy tutaj tak zwaną loading area, czyli pokazuje nam się cały obszar poziomu. Dość ciekawe, ale nie wiem po co. Takie sobie dali twórcy gry. W każdym bądź razie cieszcie się i patrzcie. Kolejny trik na wyspie wodospadów ma polegać na wskoczeniu na tą małą skałę. I następnie tutaj. I udało nam się. <clears throat> Teraz musimy przeskoczyć na tą kolejną wysepkę. I hopla. I jesteśmy. Tutaj kolejna skała. Ajej, spadłem.
Może tym razem nie spadniemy. O, udało nam się. Jesteśmy tutaj, w tej świątyni wodospadów, czy jakby to tam nazwać. Możemy tu wejść na sufit. Oj. No jesteśmy. Co ciekawe, nie... O! Jest skrót! Ale fajnie. Czyli mit potwierdzony. Możemy użyć tego błędu jako skrót. Dzięki temu, że twórcy stworzyli dziurę w suficie. Aha. Ja się gra zacina, bo gra myśli, że ja jestem w skrzynce i będą się zatapiać te bloki. To jest ten przycisk. On teraz nic nie robi, ponieważ już zdobyłem artefakt wodny. Więc to było na tyle. No i tak się kończą przygody Kangurka Kao. Dziękuję za obejrzenie całego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania bądź znacie inne triki z gry, możecie pisać w komentarzach pod filmem. Pozdrawiam, Flower trzydzieści pięć.